Cześć! Dziś przyjąłem decyzję, decyzję dać rybkom spokój i przyjechałem do lasu. Dziś spróbujemy poszukać jakichś e, grzybów. To jest las Janów Lubelski. Sporo ludzi mówili, że tutaj są grzybki. Dlatego dziś poszukamy. W końcu znalazłem właśnie takiego podgrzybek. Taki fajny. E, wiecie, jak podgrzybki nazywają się w Ukrainie? Polski grzyb. <laughs> Nie wiem czemu tak, ale tak się nazywają. E, jeszcze powiedzcie mi proszę, bo nie jestem takim doświadczonym grzybarzem, czy można tak e, z korzeniem brać e, e, ten grzyb. E, na tyle pamiętam, kiedy mieszkaliśmy na wsi we Lwowie, to tam ludzie opowiadali o tym, że można tak brać i nic z tym nie będzie, czyli wyrośnie na nowo tam ten grzyb, ale może lepiej po prostu zostawiać korzenie i kroić go pod korzeń, ale robię na razie coś takiego. Napiszcie w komentarzu, jeżeli, jeżeli to jest źle, żeby ja więcej tego nie robił. No, a tego pięknego grzyba bierzemy ze sobą. Wygląda na to, że nie jestem tu sam. Zobaczcie. Ktoś tutaj też chodzi. To już jest mi troszeczkę strasznie. <laughs> Wiem, że to też jest dobry grzyb. Taki pomarańczowy. Ale nie podoba mi za bardzo jego smak. Ale wezmę. Wszystko jedno. Najbędzie. Taki fajny. Zobaczcie jaki. Wczoraj właśnie też pojechałem na ryby. Na ten Kleszczów, gdzie zeszłym razem było, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia brań tych szczupaków. I żadniusieńkiego brania nie było wczoraj. W ogóle żadnego kontaktu z rybą. Co to jest, nie wiem. I wiecie, chciałbym o tym pogadać, że sporo e, ludzi w internecie opowiadają o tym na przykład, że jeżeli wiatr, to szczupakowa pogoda. Wczoraj był wiatr, taki potężny wiatr, bardzo dobry wiatr, wszystko było ok. Potem na brzegu e, jeden tam chłopak powiedział mi, że akurat na tym Kleszczowie e, musi być słoneczna pogoda, żeby, żeby brali, brali rybki lepiej. Było słońce, był wiatr, wszystko było, no <laughs> ryb nie było. Dlatego, no nie wiem, moim zdaniem e, lepiej tego nie słuchać, co opowiadają różne blogery albo różne ludzie. Po prostu trzeba wyjeżdżać jak najczęściej po jakiejkolwiek pogodzie, w jakikolwiek czas, nie ma to znaczenia, czy to e, taki poranek, albo wieczór, albo dzień, bo łapałem szczupaków i w taki upał, powiedzmy, I kiedy deszcz był, i kiedy wiatr był, i słońce, i ciemno. Dlatego moim zdaniem najlepsza porada tutaj będzie wyjeżdżać jak najczęściej i wtedy będziecie mieli jakieś ryby. A jeżeli po prostu siedzieć w domu i czekać na jakąś na lepszą pogodę, to nic to nie da. Moim zdaniem jakoś tak. Dobrze, nastał czas coś zjeść. E, kurczę, nie wiem jak u was, a ja jak tylko przychodzę gdzieś tam na przyrodę albo wyjeżdżam, nie wiem, pierwsza godzina, ja już jestem głodny od razu. <laughs> Nie wiem, mi długo nie trzeba, żeby zgłodnieć tutaj na przyrodzie. Właśnie chciałbym wam pokazać, kupiłem sobie na Allegro taki termos dla jedzenia. Bardzo pomocna sprawa. Zobaczcie, czyli zrobiłem sobie jakieś tam kaszy, jakaś kiełbaska, wszystko w domu zrobiłem i na gorąco można zjeść tutaj gdzieś w lesie, albo na rybach, albo jeszcze coś. <clears throat> Bo ostatnio jadłem te paprykarze i kurczę, no <laughs> już źle mnie od nich. E, chciałbym coś, coś takiego lepszego jeść na swoich wyjazdach, bo moim zdaniem długo tak nie, nie przeżyję, jeżeli, jeżeli wyłącznie to jeść jakieś paprykarze albo coś podobnego. E, ta całkiem mi to bardzo podoba, takie wszystko zielone. E, ciekawy taki las. A grzybów do, dopóki co znalazłem nie za bardzo dużo. Pamiętam, że kiedy mieszkaliśmy na wsi, tam przy Lwowie, no, kurczę, tam było no, naprawdę tak sporo tych grzybów, ale moim zdaniem to przez to, że ta wieś była mm, daleko od Lwowa, mm, czyli z miasta nikt nie przyjeżdżał, a na wsi, no jak wiadomo, ludzie, ludzie mają sporo pracy, nie mają czasu po prostu na te grzyby, dlatego ich po prostu może nikt nie zbierał. A tutaj, no nie wiem, albo tak szukam, albo do mnie już wszystko znalaz- znalezione było. Nie wiem, dopóki co nie za bardzo. Ale coś mam. Będzie co w domu usmażyć. Hmm, już jest dobrze.
Ta, z tym termosem czuję siebie człowiekiem. Nie wiem, jeżeli jeszcze nie macie, to szybciej kupujcie. Nie tak to już drogo kosztuje, ale no zjadłem coś ciepłego. Super. Mam siły, żeby dalej chodzić po lasie, szukać grzyby. No to zawsze coś tam na chłodne, coś tam jesz niesmaczne, nieciepłe, no, brzydota. <laughs> Niedobrze jest. A z tym termosem, tak, polecam, polecam. E, piękna rzecz.
No i w końcu jakiś inny gatunek grzyba. W końcu nie tylko podgrzybki, ale to taki borowik moim zdaniem, prawda? Ugryziony. Widzicie żabkę? A ona to jest. Teraz wam pokażę. Żabka. Cip, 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 cip. Cip, cip. Taka fajna żaba. <laughs> Dobrze, zostawiamy w spokoju.
Zaczęło padać troszeczkę. Już zmęczony jestem. Będę się zbierał do domu. Powolutku. Teraz wam pokażę. Takie mamy grzybki. Eee, no, całkiem nie za sporo, nie za mało. Na raz usmażyć wystarczy, żeby coś tam zjeść. Z ziemniakami to świetna sprawa. E, właśnie teraz jadę do domu i nie wiem, jeżeli Mariana zachce kontynuować to wideo i pokazać jakiś przepis i przygotować to na kamerę, to jeszcze pokażemy jakiś przepis. A jeżeli nie zachce, to wtedy cześć!